Jak mogę do niego zadzwonić?
Halo? Słychać mnie?
No słychać, dlaczego ty jesteś taki toksyczny, randomie?
O co ci kurwa chodzi?
No stary, jesteś nikim, w sensie, że nie grasz nigdzie i w ogóle wyzywasz. Dlaczego tak się zachowujesz?
No bo mnie wkurzają Polacy, co aspirują kurwa do grania pro, intują mi każdą grę na solo queue.
Ale stary, ty gadasz w DPD po godzinach lolowych i masz 51% win ratio plus przegrałeś właśnie na giereczkę. Co ty mówisz, wariacie?
Ale co z tego, że gadam w DPD? A co lepiej mieć kurwa 20 lat? Nie no, 20 parę lat i nie pracować i mieć marzenie kurwa o ultralidze?
I co to jest Ultraliga? O czym ty w ogóle do mnie mówisz? Mów po polsku.
A co ci... Przestań kurwa mnie trollować, typie.
Co? Co ty mówisz? Jaka Ultraliga? To jest jakaś liga, tak? Stary, o czym ty mówisz? Ja sobie po prostu gram solo queue na luzie. Mam żonę.
No, masz kurwa mastera na...
Stary, mam żonę, gram sobie na chillku, a ty mnie wyzywasz.
No.
Mi się wydaje, że ty nie jesteś poważny.
Słucham?
No, ty nie jesteś poważny.
Czemu niby?
Stary, masz 20 lat, jesteś studentem, stary. Przecież ty jeszcze masz mleko, kurwa, pod nosem, a wyzywasz gościa 24-letniego.
No znaczy, no pizgałem cię na początku, ale potem pokazałeś, że jednak coś tam umiesz.
No, ale właśnie problem jest taki, że ty się kompletnie skompromitowałeś.
Czym niby?
Stary, ciebie Jack Troll wyjął kiedyś z drużyny.
Ale nie wyjebał mnie, no sad story, no 16-latek z D2 lepszy, unlucky.
No ale widzisz, Jack Troll był na Worldsach, a ty gdzie byłeś? Na telefonie w DPD.
No i co z tego, mam fajne historie.
Wydaje mi się, że on ma fajniejsze.
Nie wiem, na przykład ja miałem raz telefon, że chłop chciał się napierdalać z kurierem, jak paczki nie przyniesie w ciągu pół godziny, a co on może opowiadać?
No może na przykład opowiadać, że cię wyjebał. <laughs> Jesteś?
Jestem, jestem.
Dobra, wariacie, ja będę szedł dalej, bo żona tutaj mówi, że tego.
Spoko, spoko, ale ładnie grałeś, no.
No, generalnie powiem ci tak, jesteś strasznie słabym człowiekiem, wyzywając od razu od Polaków na samym początku. Serio.
Nie no, PTSD mam, nie? Naprawdę, ty jesteś kurwa jak zdrapka za 10 koła, nie? Wygrałem cię. Tak się czułem po twoich playsach, bo ładnie grałeś, więc... A teraz ile trzeba przepierdolić takich zdrapek, nie? Ile ja musiałem takich ludzi spotkać, nie? Więc no dla mnie ładnie grałeś, powodzenia na solo queue.
No, ale wiesz, dlaczego ja tak ładnie grałem?
Czemu?
Bo ja dwa razy EU Masters wygrałem kiedyś.
Ale kurwa strollowany zostałeś, typie, ja pierdolę.
O, ale strollowałeś, wariacie, trzymaj się.
Siema.
No niestety. Tak jak czułem.